Nie ma słów, nie ma słów. O, o, o. Za każdy dzień zapłacić chcę, choć cenę za wysoką ustaliłaś, wiesz. Niełatwo jest z tą myślą biec, że nie ma już nikogo, kto podniesie cię. Zapytaj mnie, ile jeszcze serc po drodze będę łamać, nie chcę.
Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii PrO.orozmawiajmy. Witam się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Dzisiejszy temat to Dawid Kwiatkowski. Ehm, dlaczego? Bo y, ostatnio lekko stronniczy poruszyli ten temat. Y, ja akurat dzisiaj w radiu y, słyszałem o dronach y, z Amazona, no i ten temat jakby mnie zaciekawił, a trafiając na te drony trafiłem na Dawida Kwiatkowskiego właśnie u Lekko Stronniczych. I moi drodzy, temat mnie zaciekawił, bo ostatnimi czasy facet stał się dosyć sławną osobą, no i moi mm, kochani, no koleś trzepie gruby hajs zapewne, no trzeba przyznać. E, przede wszystkim chciałbym mieć na uwadze to, że to jest moja opinia, może tu być kupa hejtu zarówno osób, które lubią Dawida Kwiatkowskiego, jak i tych, którzy powiedzmy go hejtują, nie trawią i uważają, że jest pedałem. Okej, zacznijmy od tego w ogóle, kim jest Dawid Kwiatkowski. Moi drodzy, Dawid Kwiatkowski to jest taki chłopak pochodzący z Gorzowa Wielkopolskiego, mający siedemnaście lat, który zaczął blogować pięć lat temu i stał się takim maskowym i facebookowym fejmem, na który poleciały gimbuski, które zresztą pozdrawiam i mam nadzieję, że Um, powiedzmy będą mnie tutaj dyslajkowały pod tym odcinkiem, czy też cisnęły. Bardzo serdecznie was pozdrawiam, chuj wam w dupę. Wyjmijcie te kutasy z uszu, jeżeli nie słyszycie, jak koleś śpiewa, ale okej, mniejsza o to. Kim dalej jest Dawid Kwiatkowski? Jest to, moi drodzy, brat, czekajcie, jak on się nazywał, kurwa, e, czekajcie, czekajcie, muszę go znaleźć. E, Michał Kwiatkowski. Michał Kwiatkowski to jest wokalista śpiewający po francusku. On z kolei zasłynął we Francji i dzięki temu, mając znajomości, Dawidowi było się łatwiej wybić. Ale jak to się stało, że Dawid w ogóle osiągnął taką sławę? No bo trafił pod skrzydła, moi drodzy, gościa o nazwie Igor Pilewicz. Igor Pilewicz to osoba, która jest odpowiedzialna za mm, sławę takiej wokalistki jak Honey. Nie wiem, czy kojarzycie, jeżeli nie, no to zapraszam na YouTube.
On między innymi był na jej startach i on jest między innymi odpowiedzialny za jej sławę. I za sławę też Dawida Kwiatkowskiego, który zorganizował Kwiatkowskiemu oczywiście koncert w Warszawie i spotkanie pod kolumną Zygmunta, na które przyszło około sześćset siedemset osób, a na kolejne spotkanie około tysiąc, także no całkiem, całkiem nieźle. No, trzeba przyznać, że start miał łatwy. No ale dobra, ogólnie co sądzę o samym gościu? No koleś wygląda, znaczy no, nie ukrywajmy się, to jest taki polski Justin Bieber. On sam nawet tak określa siebie, że to jest, on jest jak podobny do Justina Biebera i łączy ich to, że oboje się wybili w internecie. No tak, ale ty jesteś małą mróweczką z Polski, a to jest koleś znany na skalę światową. Ale to y, pomijmy ten fakt. Okej, będę dalej cię jechał tutaj w moim wideo i też trochę pochwalał. Przede wszystkim za co pochwała? No za to, że koleś, no w sumie nie, że się nie poddał, ale no coś tam osiągnął, nie? No, ma swoich fanów, właściwie fanki, zarabia gruby hajs, bo jego płyty teraz sprzedają się jako najlepsze płyty chyba w ogóle w sprzedaży historii i tak dalej. Plus dla wytwórni, która wymyśliła sobie, że hej, hmm, w sumie fajnie by było wymyślić takiego polskiego Justina Biebera, um, wjebać e, gdzieś tam te gimbusiarskie tapeciary na um, powiedzmy Facebooku do Empika i żeby parę płytek poschodziło. No i tak też, moi drodzy, um, się stało. Powstała jakaś, znaczy powstała, znalazła go jakaś wytwórnia, postanowiła, ej, w sumie, wiesz co, zrobimy z ciebie pedała, a nie, sorry, już nim jesteś. Sorry, to jest prawda. Um, I e, moi drodzy, no... Um, no i tak się stało, że to jest polski Justin Bieber, kupa gimbusiarek i nie tylko się nim jara i trzeba to przyznać. Ja jestem bardzo opiniotwórczy, tutaj jak widzicie, i nie boję się krytyki, nie boję się niczego. Um, więc po nim sobie jadę i sorry, przepraszam, jeżeli kogoś urażam, ale taka jest prawda i kiedyś, kiedyś mi za to podziękujesz, pewnie osoba oglądająca ten film. Ale dobra, pójdźmy dalej. Za co jeszcze go mogę pochwalić? Hmm. No na pewno, że ma kupę fajnych fanek za sobą, no to mam zazdro, mam zazdro, stary, kurwa. Tyle dup, co ty tam masz, to pewnie nie jeden by ci pozazdrościł. No ale dobra, ja też mam swoje tutaj fanki i sądzę, że one są bardziej ogarnięte niż te twoje gimbusiarskie laski krzyczące Aaaa! Jak przychodzisz na koncert, yy, czy coś takiego. No ale okej, okej, masz tam swoje te, yy, powiedzmy, No, jakby to Nitro powiedział, place'y, e, masz tam jakiś e, szacunek wśród nich, okej, ale jak widzisz, kupa osób cię hejtuje. To jest identyczny przypadek jak z Justinem Bieberem, czyli tak. Twierdzimy, że jest to pedał, dlaczego? Bo ubiera się jak pedał, bo wygląda jak pedał i prawdopodobnie, prawdopodobnie tym pedałem jest. E, okej. E, kolejna sprawa. Koleś osiągnął sukces. Jesteśmy Polakami, czyli nasza mentalność e, zmusza nas do tego, żebyśmy kogoś skrytykowali za coś, e, co osiągnął. Także powiedzmy krytykujemy Kwiatkowskiego, bo mamy go na topie, on jest teraz powiedzmy popularny. Zjedźmy go jak burą sukę. Okej, niech sobie będzie chłopak tam zjechany, kupę dyslajków pod jego filmami. Kolejna sprawa, moi drodzy, w dzisiejszych czasach bardzo łatwo jest obrobić dźwięk tak, żeby z osoby, która nie potrafi śpiewać, zrobić osobę, która zacznie śpiewać jak, jak osoby, które mają talent do tego. No i rozjebał mnie jeden z komentarzy um, osób, które oglądało jego wideoklip, który zresztą jest nawet całkiem fajny, laska jest spoko, tekst jest spoko, ale komputer tak napierdala tam, że koleś napisał, że aż mu przycina procka, tyle tam jest wjebanego, wjebanej obróbki wokalnej przez pecety. No i coś w tym jest, moi drodzy, coś w tym jest. Według mnie koleś nie ma totalnie głosu do śpiewania. Um, wyglądem to on też nie grzeszy. Mm, no nie, żebym ja był lepszy, nie? Ja wcale tak nie mówię, ale on też piękny nie jest. Piękny to może być Ronaldo czy David Beckham. O, to są osoby, które powiedzmy są przystojne i wiadomo, że są, się podobają tam e, jakiejś dużej rzeszy osób. Okej, um, no i cóż, moi drodzy, no i taki Kwiatkowski teraz sobie zbija popularność, kupa osób się nim jara, robi sobie ten tour jakiś tam w ogóle liczby z, dupa, z dupy wzięte, nie wiem o co chodzi i nie zagłębiałem się w to za bardzo, bo nie chciałem, ale powiem wam, że tak, z jednej strony mu zazdroszczę i gratuluję, bo osiągnął sukces, ma siano, ma, jeździ sobie na koncerty, fakt, że miał e, fajniejsze wybite, wybicie. Z drugiej strony mu współczuję, bo ma kupę hejtu, na przykład ode mnie też troszkę yy, i od innych osób, tak jak Justin Bieber. Yy, no a z drugiej strony go jadę jak burą sukę, bo, no bo jest pedałem, a ja pedałów nie trawię, sorry, jestem szczery. Tak więc, moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o Dawida Kwiatkowskiego, bo nie mam, nie mam do powiedzenia coś więcej. Obczajcie sobie jeszcze jego klip, yy, ten... Ten taki tam, co jest obróbka, kupę obróbki tej komputerowej. Ja wam puszczę teraz.
Nie ma słów, które zniszczą cię we mnie. Przenoszę się do miejsc, w których mam cię na zawsze. Jesteś dla mnie. Twój obraz w mojej Nie zgaśnie, nie zgaśnie, nie wyblaknie. Zachowam cię już w sercu na zawsze, na zawsze.
Okej, moi drodzy, no to tyle. Myślę, że względnie końcowi dobiegliśmy po około ilu tutaj jest? ośmiu minutach, e, czyli e, gimbuski już powinny dojść przy jego półminutowej wersji wokalnej. E, także ja wam już dziękuję bardzo. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka facebook kropka com slash DeeJayPallaside thumbs up oraz do podawania tematów do PrO.orozmawiajmy, jak i zarówno na mój sklep z koszulkami D J Pallaside Capsule kropka p l. Także moi drodzy, trzymajcie się ciepło, cześć, komentował DeeJayPallaside i